Dzień dobry moi drodzy, witajcie bardzo serdecznie. Mamy już licznik oficjalnie w grze Pet Simulator X jest licznik, który odlicza. Zostawcie lajka, komentujcie i już za niedługo, już dwudziestego drugiego października w dniu moich urodzin będzie update, który po trzech miesiącach znowu powróci jakiś mały update. Może nie mały, nie taki mały, o tym obej- siedź, usiądź tutaj wygodnie, bo zobaczysz, mam takie newsy, że mucha nie siada. I słuchajcie, właśnie o, o godzinie osiemnastej w sobotę będzie nowy halloweenowy update. Mam nadzieję, że będziecie. Planuję transmisję na żywo. Mam nadzieję, że będziecie wspólnie ze mną przeżywać ten update i moje urodziny. Także bardzo serdecznie zapraszam. Moi drodzy, to jest w ogóle jedna z tych informacji, o których chciałbym wam przekazać, ale mamy jeszcze następne w ogóle. I mm, słuchajcie, Preston na swoim Twitterze ostatnio wpis był, e, chyba wczoraj albo przedwczoraj, moi drodzy, e, ogłosił, że update'y, aktualizacje do Pet Simulator X będą teraz znacznie częstsze. Nie będziemy już czekać trzech miesięcy, tylko o wiele szybciej będą te, te aktualizacje. Natomiast też zwrócić należy uwagę na to, że napisał, że aktualizacja będzie zarówno w hardkorowym świecie, jak i w normalnym, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Co ciekawe, on tutaj napisał, że te aktualizacje będą o wiele wcześniej, ale dlaczego? Otóż już kiedyś wam dawałem takiego newsa, Preston wynajął, szukał deweloperów, deweloperów i grafików do swoich, swojej drużyny i okazało się, że aż od między, różne są pogłoski, że czterech albo nawet pięciu deweloperów zatrudnił Preston i prawdopodobnie oni będą pracować nad przyszłymi nowymi grami, ale też i również nad Pet Simulator X. O tym już mówiłem wcześniej, że Preston powinien zrobić już dużo, dużo, dużo bar- wcześniej coś takiego, ponieważ, no nie ukrywajmy, jedna osoba, jeżeli on zarządza jeszcze różnymi innymi biznesami, to nie będzie miał czasu tworzyć tylko grę Pet Simulator X. Powinien przy takiej ilości pieniędzy, jakie on posiada i generuje z tej gry, powinien mieć kogoś, pracowników, którzy będą pracować, będą tworzyć dla niego treści. On tylko może powiedzieć mniej więcej co i co, gdzie. No taki, taki wiecie, szef, który ma swoich pracowników. To jest bardzo spoko rozwiązanie. Mam nadzieję, że dzięki temu spod kuźni Prestona wyjdzie więcej gierek, ale też Pet Simulator X doczeka się większych aktualizacji. Odnaleziono też tutaj bardzo dużo różnych gier ukrytych, które są tworzone przez Joeya na przykład, więc prawdopodobnie szykuje się też nowa gra dotycząca Pet Simulator X. Zobaczymy, co to będzie. Na razie cieszymy się tym, że aktualizacja już w tę sobotę. Do zobaczenia. A jeszcze kończąc, zapraszam Was na kanał Gamingowa Rodzinka, gdzie wraz z moją rodziną e, tworzymy różnego rodzaju openingi, jakieś challenge i tak dalej, gierki. Więc zapraszam Was serdecznie. Dzisiaj wleci odcinek z openingu z Szymonkiem, także zapraszam. Do zobaczenia.